Jako Nationale-Nederlanden bierzemy udział w tej konferencji już nie pierwszy raz, to jest kolejna edycja, dlatego że ta konferencja jest dokładnie o tym, co staramy się w firmie zrobić. Staramy się połączyć technologię, bo jest ważna i należy ją wdrażać i wierzymy, że naprawdę jest bardzo istotne, żeby rzeczy były scyfryzowane. Natomiast ona też zwraca uwagę na takie rzeczy ludzkie, tak? Czyli że jakby technologia sama z siebie jest kosztem, jeśli ją wdrożysz. Natomiast jeżeli ją wdrażasz w kontekście problemów w firmie, ale przede wszystkim wdrażasz ją tak, żeby pomóc ludziom rozwiązywać te problemy i robisz to z szacunkiem dla ludzi, no to to jest droga, którą my jako Nationale-Nederlanden chcemy iść i dokładnie to samo widzimy w tej konferencji. Dlatego też bierzemy w niej udział jako firma, ale też wielu naszych pracowników jest tutaj obecnych po to, żeby się inspirować, żeby nasiąkać tą wiedzą i żeby potem ją wykorzystywać w ich codziennej pracy. To we mnie po panelu, w którym brałam udział, panelu o leadershipie, to co naprawdę głęboko we mnie zostało i to, co jako liderzy musimy brać pod uwagę i naprawdę na to zwracać uwagę, to jest ta wrażliwość na drugiego człowieka. Pamiętać, że niezależnie od tego, jakie mamy projekty, jakie cele mamy do osiągnięcia, osiągamy je wspólnie z naszymi zespołami i z ludźmi. Więc ta wrażliwość, otwartość, umiejętność obserwacji, zauważenia drugiego człowieka jest szalenie ważna. I myślę, że to była taka najważniejsza myśl w tym panelu i cieszę się bardzo, że ona została wypowiedziana przez wszystkich uczestników, bo to znaczy, że jako liderzy wiemy, że to jest ten kierunek, w którym powinniśmy wszyscy wspólnie podążać. Wyzwaniem jest na pewno to, że sektor, w którym pracujemy, a my pracujemy w ubezpieczeniach życiowych, on tak na co dzień nie jest aż taki szybki i zmienny. Znaczy my czasami mamy takie wrażenie, że zmienia się wszystko wokół nas, a nasze ubezpieczenia, które się bierze na wiele lat, są takie długoterminowe. Czasami mamy takie, przysłaniają nam tą bardzo taką szybkość i zmienność. Więc to, czego uczymy naszych liderów, to jest wyjście poza nasz świat, tylko naszego sektora, zobaczenia, że naprawdę świat się zmienia na zewnątrz, inspirowania się tym, co się dzieje, zauważania drugiego człowieka, zauważania jego potrzeb i takiej naprawdę działania tu i teraz, że to nie jest tak, że ten świat naokoło jest taki spokojny, że naprawdę jest taki urgent for change. What's next? To ja myślę, że, albo chciałabym, że next jest człowiek, nie technologia, nie AI, nie computing, tylko że jest człowiek, że wszystko to, co wdrażamy, co robimy, robimy dla drugiej osoby. No i mam nadzieję, że ta konferencja, nasze sposoby leadershipowe właśnie będą o tym, jak sprawić, żeby technologia pomagała ludziom, a nie, że my się będziemy zastanawiać, jak tej technologii unikać i będziemy się jej bać.